Cześć, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj na tapetę wlatuje pompka. Zapraszam do oglądania. Ok, a więc są dwa najpopularniejsze błędy, które ja osobiście widuję u ludzi na siłowni podczas robienia pompki. Pierwszy z nich to jest kompletnie luźne ciało, coś w stylu jak błąd podczas robienia deski. Popatrzcie na to. Wchodzę sobie w czworak i mniej więcej ta pompka wygląda w ten sposób. Zwróćcie uwagę, mój korpus jest kompletnie nienapięty, pośladki i brzuch są nienapięte. Hop, hop. Jak to poprawiam? Hop. Napięcie pośladków oraz brzucha. Jeszcze raz. Hop. Co nam może to ułatwić? Wchodzimy sobie do pompki z czworaka, czyli ustawiam pozycję łopatek i powoli prostuję biodro, napinając już pośladek, napinam drugi i teraz jestem bardzo stabilny i schodzę. Ok, przechodzimy do następnego błędu. Ok, drugim błędem najpopularniejszym podczas robienia pompki jest złe ustawienie ramion. Bardzo niestabilne i dosyć niekorzystne, umówmy się. Zobaczcie, o co chodzi. Najczęściej wygląda to w ten sposób, że po prostu rotuję sobie ramiona do wewnątrz i jestem dosyć szeroko i łokcie wędrują mi bardzo szeroko. Otwieram obręcz barkową. I jest to dosyć kontuzjogenne, bo rotacja wewnętrzna, jeśli tym bardziej ktoś jej nie ma, a nie wiemy, czy ty ją akurat masz, lepiej tego nie sprawdzajmy, może być po prostu niekorzystna, ale to już nie będziemy się wdawać tutaj w biomechanikę ani anatomię. Po prostu o co chodzi? Musimy wkręcać ramiona do wewnątrz, ustabilizować całą łopatkę. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. Hop, wchodzę w czworak, wkręcam łokcie, odpycham się od podłogi i dopiero teraz mogę, wysuwając się do przodu, zrobić pompkę tak, by przedramiona były cały czas prostopadle do podłogi. Jeszcze raz. Hop. Hop. Różnica. Dobra, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że wyciągnęliście coś ciekawego z tego filmiku i że nie będziecie już zauważać więcej takich błędów na siłowni u siebie. Na razie.